Sponsorem programu jest zespół Elektrociepłowni Wrocławskich Kogeneracja S A. Program finansowany przez sponsora audycji Miasto Wrocław.
Życie zawsze było uzależnione od wody, tylko przy niej mogli osiedlać się ludzie. Od pradziejów więc obszar nad środkową Odrą był zamieszkiwany przez rozmaitych przybyszów. Na początku trzynastego wieku Wrocław, rozbudowując się na południowym brzegu rzeki, stał się największym miastem średniowiecznej Polski. Odra posłużyła jako rezerwuar wody dla nowej metropolii, której rozległość i zaludnienie zmusiły ówczesny samorząd do wybudowania wodociągu. Z czasem zaczęły powstawać na Odrze nowe budowle. Niektóre z nich odwiedzają dzisiaj dwie gimnazjalistki, które pod opieką starszej siostry, chcąc nie chcąc, muszą odrobić szkolne zadanie, czyli sprawdzić, dlaczego Odra jest nazywana rzeką przyjazną, ale i niesforną. Nic dziwnego, że gimnazjalistki, idąc nad Odrą, pierwsze kroki skierowały ku starej elektrowni wodnej. Jej budynek zaprojektował Max Berg, autor między innymi projektu obecnej hali stulecia. A elektrownia jest przykładem architektury przemysłowej reprezentującym styl Neues Bauen lat dwudziestych minionego wieku. Jej otwarcie w bardzo podniosłej atmosferze odbyło się drugiego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Działa do dzisiaj, ale oczywiście nie wystarcza już dla całego Wrocławia. Skąd więc miasto ma prąd? Gimnazjalistki odkryły to przez przypadek, bo myśli wakacyjnie uciekały im nieco gdzie indziej.
Dokąd to?
Dzień dobry. Fajne miejsce tutaj jest. Można wynająć jakieś kajaki czy coś w tym stylu?
To jest strefa przemysłowa. O żadnych kajakach nie ma mowy.
A możemy chociaż trochę pozwiedzać?
Co to znaczy?
Jeśli chcecie tu coś zobaczyć, to musicie założyć specjalny strój. Kamizelka i kask dla każdej, proszę.
Dziękujemy. No dobra, dziewczyny. Będzie nowa rewia mody.
A ubieramy, ubieramy. Nie w ręku nosimy. Zapraszam na zwiedzanie portu węglowego. Teraz rozumiecie, dziewczyny, dlaczego nie można tutaj pływać kajakami. Jesteśmy na nabrzeżu, gdzie pracują cztery olbrzymie dźwigi i rozładują węgiel z barek. Następnie ten węgiel trafia o tam z tyłu na hałdę węglową. Na tej hałdzie gromadzimy Węgiel na całą zimę.
A proszę pana, dlaczego taki zakład znajduje się tak blisko rzeki?
Rzeka daje nam mnóstwo dobroci, przede wszystkim transport. Jako jedyna w Polsce elektrociepłownia odbieramy węgiel tylko z wody. Ale nie tylko to. My produkujemy tutaj z wody odrzańskiej różne rodzaje wód stosowanych do produkcji, a na samym końcu parę. To para, uderzając na łopatki turbiny, powoduje, że mamy ciepło i prąd. Także rzeka Odra, woda jest niezbędna do życia elektrociepłowni.
Ale kosmos.
No to nie całkiem kosmos, to olbrzymie zbiorniki biomasy, ponieważ jedną trzecią paliwa, czyli węgla, zastąpiliśmy już biomasą. Biomasę mamy różną. To są zrębki drzewne z lasu, to są trociny z tartaków, to są wytłoki yy, z rzepaku, a nawet wytłoki z oliwek. Zapraszam.
O, tu woda, i tu woda.
Będzie woda.
Port elektrociepłowni Wrocław jest otoczony Odrą z wielu stron. Ciekawostką jest, jest to, że sieć, woda, która płynie w sieci ciepłowniczej Wrocławia, jest pobierana w Odrze i czyszczona w takiej małej oczyszczalni, oczyszczalni wody, która znajduje się na terenie głównym elektrociepłowni Wrocław.
Ten komin to chyba już wyższy od Sky Towera.
Do niedawna komin elektrociepłowni był najwyższym obiektem we Wrocławiu. Obecnie najwyższym jest Sky Tower. Wysokość komina to jest sto osiemdziesiąt sześć metrów. Sky Tower ma ponad dwieście obecnie. Komin jest dlatego wysoki, żeby spaliny, które są produkowane w elektrociepłowni, mógł wysoko wypuszczać, żeby nie zagrażały mieszkańcom.
A jak my już tak zwiedzamy, to może na te kominy też byśmy mogły wejść.
Żeby wejść na komin, trzeba mieć specjalne uprawnienia alpinistyczne, ale przyznam wam się szczerze, że ja nie chciałbym być na, na górze tego komina. Przy takiej pogodzie, jaką mamy dzisiaj, komin, tego może teraz nie widać, ale odchyla się czubek komina dwa metry w jedną i dwa metry w drugą stronę, więc bardzo mocno yy, chybocze.
Tyle?
A te budynki już nie są takie nowe.
Te budynki, które widzicie po mojej lewej stronie, to są obiekty starej elektrowni wrocławskiej, która już pod koniec dziewiętnastego wieku produkowała energię elektryczną dla ówczesnego Wrocławia.
Dawniej obecna elektrociepłownia dostarczała mieszkańcom tylko prąd. Używano go w dziewiętnastym wieku wyłącznie do zasilania żarówek, co stanowiło nie lada luksus i wobec znacznych kosztów było dostępne tylko dla bogatych mieszkańców oraz instytucji. Mimo to liczba odbiorców i zapotrzebowanie mocy rosły w bardzo szybkim tempie.
W produkcji prądu i wtedy, i dzisiaj wykorzystywano Odrę. Obecnie elektrociepłownia nie tylko dostarcza energię, ale także ciepło. To ostatnie do ponad sześćdziesięciu procent mieszkańców Wrocławia.
Jak wiadomo, rzeka Odra z sobą niesie wiele po prostu zawiesin, wiele związków, które są wyrzucane ze ścieków naszych kopalń, z naszych pól, to wszystko ścieka. I to jest, tak by się powiedzieć, że to jest zupa związków chemicznych, która znajduje się w tej Odrze, plus jeszcze zawiesiny. Woda zabierana jest stąd do naszego po prostu pompowni za pomocą systemów, jakby po prostu rury takie zasysane podciśnieniowo. Jak można to powiedzieć, jak zaciąganie z butli wina do butelki. Jak zaciągniemy pod ciśnienie i ona cały czas leci. Rzecz polega na tym, że będzie lecieć do tego momentu, aż się wyrównają poziomy naszej rzeki z poziomem w pompowni centralnej tej, do której dojdziemy. W tej pompowni centralnej później ta woda, przechodząc przez takie sita obrotowe, bo tutaj mamy, słuchajcie, popatrzcie, deflektor, który zatrzymuje cząstki takie większe, butelki po piwie na przykład, po Pepsi-Coli puste płynące, jakieś gałęzie drzewa, czy coś, no nie, niekiedy bywa i nieboszczyk, no nie, świętej pamięci. Słuchajcie, to wszystko się tutaj zatrzymuje, to większe części. Te mniejsze części troszeczkę, które udało się im przedostać i większe ryby, no nie, które tam były, jakieś to wypasiony karp, czy, ja, czy szczupak, nie, to się po prostu na takich kratach się zatrzymuje. Co pewien czas ten całe ujęcie jest czyszczone przez płetwonurków, podjeżdża i są takie po prostu jeszcze pogłębiarki.
Taką brudną wodę z powrotem wypuszczacie do Odry?
Ta woda w takiej postaci, jaka istnieje w systemie tylko chłodniczym, tak, ona jest oddawana. Ale tą wodę, którą my bierzemy na technologię, ona o wielokrotnie jest przeczyszczona i ona spływa z powrotem.
To w takim razie działacie ekologicznie.
Z jednej strony tak, to też widać po prostu nawet w tym ujęciu, jak się ładnie rozbija, rozwija zielsko, <laughs> nawet można powiedzieć. Słuchajcie, no naprawdę, no to tutaj nic się nie marnuje, czyli są jakieś związki jeszcze organiczne, które powodują, że te rośliny jeszcze lepiej żyją.
Korzystamy z rzeki. Rzeka jest dla nas dobra, bo i transport, i woda do produkcji, ale też rzeka potrafi być okrutna i zła. Tu jest taki przykład, to jest tabliczka z poziomem wody. Tyle wody było w kogeneracji w słynnym roku dziewięćdziesiątym siódmym, kiedy nawiedziła nas wielka powódź.
Wtedy się rodziłam.
Rzeka pokazała swoje okrutne oblicze.
Miasto miało wtedy prąd?
Pracujemy na sieć ogólnopolską i tam, gdzie wtedy nie było powodzi, a była tylko we Wrocławiu w lipcu, z innych regionów Polski była transportowana energia elektryczna i z tym nie było żadnych problemów.
Opuszczając elektrociepłownię, dziewczyny dotarły do dla nich jeszcze dziwnego miejsca. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku był tu mały jaz opatowicki, ale prawie nie ma już po nim śladu. Jest za to coś nowego, znacznie większego.
Przepraszam panią, nie wie pani, po co taka budowla w poprzek rzeki?
Tak? Mhm. Ta budowla to jaz. Jaz pełni wiele funkcji. Między innymi zadaniem tej budowli jest rozrząd wód i umożliwia sterowaniem przepływu, przepływu wód, jak również pełni istotną funkcję dla żeglugi, podpietrzając wodę. Po tamtej drugiej stronie znajduje się śluza, która umożliwia przeprawianie różnym statkom i pokonywanie tych poziomów wody, które są tutaj wytwarzane.
A to jak ryby przepływają przez coś takiego?
Dla ryb jest zbudowana specjalna przepławka, tak to się nazywa. Tam znajduje się korytarz, którymi swobodnie, który swobodnie ryby mogą się przeprawić bezpiecznie na drugą stronę jazu.
To jest element wrocławskiego węzła wodnego, tak?
Tak, w czasie powodzi, kiedy idzie fala wezbraniowa, my mamy możliwości sterowania i regulowania tej wody, rozdysponowania tej wody na poszczególne kanały na wrocławskim węźle wodnym. I faktycznie ta budowla również pełni istotną funkcję przeciwpowodziową dla miasta Wrocławia. Dziewczyny, zobaczcie, między tym poziomem a tym to jest dwa metry różnicy. Tutaj jest bardzo głęboko, są bardzo silne uciągi wody i nie wolno absolutnie żadną łódką podpływać w pobliże jazu. Już tutaj zdarzały się niestety akurat na tym jazie wypadki nawet śmiertelne. No i przede wszystkim nie wolno się ani kąpać gdzieś tu w pobliżu. Należy naprawdę uważać.
Naładowane wiedzą, ale tęskniąc za wakacyjnym luzem, dziewczyny chciały się poopalać, ale i tu dotknęła je historia, bo tak to już jest nad Odrą, którą człowiek od wieków próbował okiełznąć i okiełznąć do dzisiaj nie zdołał.
Dzień dobry. Czy wiecie, dziewczyny, że znajdujecie się w historycznym miejscu?
No to proszę usiąść tam opowiedzieć trochę.
Jego historia zaczęła się w tysiąc dziewięćset piątym roku. Po serii powodzi, które miały miejsce w wiekach szesnastym, siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym, nasi poprzednicy, czyli Niemcy, postanowili wybudować tutaj kompleks kanałów mających na celu zabezpieczenie miasta przed powodziami.
A czy ten jaz też pochodzi z tamtych czasów?
Tak, można powiedzieć, że z tamtego, z tamtego okresu, a mianowicie z tysiąc dziewięćset piątego roku, gdzie rozpo-, kiedy to rozpoczęto jego budowę. Jest to cza-, jest to również rok, który można uznać za początek powstania Wrocławskiego Węzła Wodnego. Kanał, czy brzeg kanału powodziowego, na którym się znajdzie, znajdujemy, tudzież po sąsiedzku kanał nawigacyjny, miał na celu odciążenie miasta od wielkiej wody.
Zapraszam do środka, proszę uprzejmie. Po kolei spokojnie wchodzimy. To, co tutaj widzicie, to jest zabytek kultury technicznej i materialnej. Konkretnie cały układ napędu, który tutaj na dole widzicie, czyli to, co jest pomalowane na czarno i na czerwono, pochodzi z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Tam na dole jest taka korba, jak, jak widzicie. Dwóch panów, kręcąc tą korbą w, na tym pomoście, w tym domku i w sąsiednim, w ciągu sześciu godzin podnosiło bądź opuszczało cały segment jazu. Po wielkiej powodzi, która miała miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, postanowiono przebudować, zmodernizować całość tego kompleksu. Używamy napędu hydraulicznego. Czasy. Ręczny napęd sześć godzin i to, co za nami stoi, hydraulika współczesny, to jest sześć minut czasu. Czyli macie taki jak gdyby przekrój techniczny możliwości uruchomienia, opuszczenia.
Jazy, śluzy, stopnie tworzą wrocławski węzeł wodny, który ma po modernizacji chronić miasto przed powodzią. Na razie rzeka nie chce się poddać, ale w zamian oferuje nie tylko wspomniane już korzyści. Sprawia, że Wrocław nazywany jest Wenecją Północy. Mamy najwięcej mostów, kładek i kanałów w Polsce i jesteśmy pod tym względem w pierwszej dziesiątce Europy. Niejednemu turyście ten widok zapiera dech z zachwytu, ale co jakiś czas rzeka przypomina też, czym jest prawdziwy żywioł.
Sponsorem programu jest zespół Elektrociepłowni Wrocławskich Kogeneracja S A. Program finansowany przez sponsora audycji Miasto Wrocław.